Witajcie na kolejnej lekcji z Ice 'n' Roll. Dzisiaj pokonywanie przeszkód i doskonalenie równowagi. Stań w pozycji rolkowej, wysuwaj raz jedną, raz drugą nogę do przodu. Ciężar ciała jest na nodze z tyłu. A teraz to samo w czasie jazdy. Pozycję nożyc wykorzystujemy do pokonywania nierówności. Im większe tempo, tym łatwiej pokonać przeszkodę. Pamiętaj, żeby noga z przodu była lekka.